Zostałem wywołany do tablicy do tego, żeby powiedzieć, dlaczego tak rzadko używam koloratki czy sutanny, tak zwanego stroju duchownego. Zacznę od takiej historii sprzed lat. Prawie 30 lat temu jednym z moich bohaterów, kiedy byłem małym chłopcem, no mały jestem dalej, ale kiedy byłem młodym chłopcem, był brat Adam, jezuita. On był zakrystianinem w kościele świętego Bartłomieja w Gliwicach. I to był taki dla mnie ważny człowiek, bo po pierwsze zarządzał tym wielkim kościołem, który był wtedy dla małego chłopca wielką tajemnicą. Robił niesamowite dekoracje. I to był człowiek, który mnie w jakiś sposób fascynował. Ale była jedna rzecz, która mnie bardzo w bracie Adamie wkurzała, to to, że brat Adam jako zakonnik, trochę to rozumiałem, chodził zawsze właśnie w sweterku. Nigdy nie miał, oprócz niedzieli, jak był w kościele jako zakrystianin, nie miał sutanny ani żadnych takich odznak. I wtedy sobie pomyślałem, że kiedyś, jeśli miałbym być księdzem, naprawdę tak pomyślałem, to ja będę zawsze chodził w koloratce albo w sutannie, żeby pokazać ludziom, kim jestem. Tak się stało, że potem jakieś 10-11 lat później zostałem sam jezuitą. No i jestem nim od 20 lat i jak widzicie, bardzo często albo bardzo rzadko zakładam to coś, co nazywamy strojem duchownym. Bez względu na to, czy ktoś, kto jest księdzem, chodzi w sutannie, czy nie chodzi w sutannie, to co najistotniejsze, to łączy nas Pan Jezus. Nie strój, nie wygląd, nie poglądy, nie takie czy inne patrzenie na rzeczywistość, ale Jezus Chrystus. I to jest bardzo ważna rzecz, żebyśmy zrozumieli, dlaczego ktoś chodzi w sutannie, a dlaczego ktoś nie chodzi. Ja jestem jezuitą. My jako jezuici od nowicjatu, czyli od maleńkości w życiu zakonnym jesteśmy w taki sposób kształtowani i wychowywani, żebyśmy nie chcieli świata uważać jako coś, co jest wrogie dla mnie, dla chrześcijaństwa, dla wiary. Że wręcz przeciwnie, że świat to jest taka rzeczywistość, w której Pan Bóg jest bardzo mocno obecny, a ja jako chrześcijanin, również zakonnik, jako ksiądz, mam tego Pana Boga w tym świecie odkrywać. I dlatego jednym z powodów, dla których tak rzadko zakładam strój duchowny, jest to, że chcę w tym świecie być. Nie chcę się od niego izolować w swoim klasztorze, w swoim sposobie życia, również w sposobie ubierania. Chcę do tego świata należeć bardzo mocno, ale nie dlatego, że chcę schować swoje grzechy, tylko dlatego, że chcę w tym świecie, w którym również jest grzech, ale przede wszystkim jest Bóg obecny, chcę pokazać, że można żyć właśnie w tym świecie, bardzo mocno być w nim zanurzonym, żeby nie powiedzieć umoczonym, i zarazem być chrześcijaninem, który wierzy w Jezusa Chrystusa, który ten świat zbawił, a nie ten świat potępia. Więc to jest takie moje bardzo podstawowe tłumaczenie, że chcę być w tym świecie obecnym, nie chcę się wyróżniać. Są momenty, w których zakładam ten strój, dlatego że tego właśnie wymagają te momenty. Nie wiem, jestem księdzem, który spowiada i myślę, że wielu ludziom to ułatwia sprawę, że widzą kogoś, kto jest w sutannie, a nie kogoś, kto jest, nie wiem, w sweterku albo w t-shircie. Jestem, czy byłem na przykład w hospicjum, jak pracowałem. Myślę, że dla wielu chorych jest to łatwiejsze, że widzą przed sobą człowieka w koloratce czy w sutannie, bo wiedzą, z kim mają do czynienia, tak? Ale wydaje mi się, że i tak jestem przekonany, w większości wypadków w codzienności nie jest to tak istotne. Ja wiem, że my jezuici bardzo często jesteśmy nierozumiani również w tej materii i bardzo często jest to dla nas, czy w naszą stronę kierowany jakiś zarzut, że próbujemy się z tym światem zbratać, próbujemy być tacy laiccy, próbujemy być tacy cool, boimy się Chrystusa. To nic z tych rzeczy. My się właśnie Chrystusa nie boimy i czujemy się przez Chrystusa do tego świata powołani, posłani. W związku z tym nie chcemy temu światu też narzucać Chrystusa, ale chcemy Go głosić, a to jest zasadnicza różnica. Wiem, że nieprzekonanych nie przekonam, to jest dla mnie oczywiste, ale chciałbym, żeby to było jasno powiedziane. Brak stroju duchownego często na moim ciele nie polega na tym, że próbuję żyć w kontrze do całego Kościoła i do duchowieństwa, ale że próbuję właśnie też w taki sposób, tak jak Michał sutanną ewangelizuje świat i jest do tego przekonany i nie jest moim obowiązkiem Michała z tego przekonania wyciągać, tak uważam, że można ewangelizować, będąc księdzem, choćby w zwykłym sweterku. Ważne jest to, żebyśmy wiedzieli, dlaczego to robimy, a nie żebyśmy robili to, co inni od nas wymagają, bo różni są ludzie i tyle, ile ludzi, tyle zdań. Więc ja muszę wiedzieć, kim jestem i adekwatnie do tego działać. To chyba tyle. Nie wiem, czy to jest wystarczająca próba wytłumaczenia, ale tak właśnie dzisiaj myślę i jestem do tego bardzo przekonany. I dzisiaj po latach wiem, że brat Adam to nie był ktoś, kto próbował zakamuflować swoją tożsamość, bo my wszyscy wiedzieliśmy, kim on jest, ale brat Adam to był ktoś, kto jest jezuitą i doskonale rozumie właśnie tą logikę, o której mówiłem, że jestem w świecie i używam wszystkich możliwych, dostępnych środków do tego, żeby głosić Chrystusa, a nie środki stają się celem. Dobrego dnia.